Dobry wieczór, witamy Państwa na konferencji po meczu Wisły Kraków z Miedzią Legnica. Jest z nami pan Ireneusz Mamrot, trener gości. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Poprosimy o komentarz do meczu.
Muszę powiedzieć, że nie chcę powiedzieć, że przed meczem byśmy remis wzięli w ciemno, bo, bo graliśmy o trzy punkty, ale z mojej perspektywy wyjeżdżamy stąd z takim niedosytem. Szanujemy ten punkt, bo to graliśmy z bardzo dobrym zespołem, natomiast wydaje mi się, że z perspektywy sytuacji mieliśmy ich więcej, bardziej klarowne. Pierwsze dwadzieścia minut zdecydowanie dla Wisły, aczkolwiek tam nie było sytuacji jakiejś stuprocentowej, natomiast później mieliśmy dwie sytuacje będy i ta jedna była naprawdę bardzo dobra, bo to gdzieś tam do przerwy miałem okazję zobaczyć. Później bramka w drugiej połowie na jeden zero i myślę, że kluczowy moment tego spotkania dla nas to sytuacja na, na dwa zero, której nie wykorzystaliśmy, a, a za chwilę, za krótko piłkę wybiliśmy i, i Wisła generalnie w drugiej połowie, w końcówce tą stroną sobie gdzieś tam otwierała te, te przestrzenie i, i atakowała, ale mimo wszystko trzeba też docenić fantastyczne uderzenie Rodado, bo, bo to nie była aż taka stuprocentowa sytuacja, była dobra, ale, ale uderzył fantastycznie, więc, więc na pewno wyjeżdżamy takim, mówię, trochę poczuciem niedosytu, szanując tutaj ten punkt, bo wiemy, gdzie graliśmy. Na koniec powiem, że mając trzydzieści osiem punktów czujemy niedosyt, to, to chyba dobrze o nas świadczy, bo, bo tych punktów mamy dużo i, i myślę, że, że ta wiosna się zapowiada w pierwszej lidze bardzo ciekawie dla, dla wszystkich. Dziękuję.
Dziękuję, czekamy na pytania. Michał Białoński.
Witam, panie trenerze, gratuluję tego punktu. Mam pytanie, czy pan nie żałuje, że Wiktor Martinez wszedł trochę późno, bo wydaje mi się, że on rozruszał wam trochę ten środek drugiej linii.
Tak, tylko też, wie pan, też musimy patrzeć na, na inne aspekty i też, też yy, dla nas ważne było to, że, że, żeby gdzieś tam się potrzebowaliśmy wysokiego zawodnika. Jeśli chodzi o stałe fragmenty Wisły, uważam, że, że, że Wisła jest groźna w tym aspekcie i dlatego gdzieś tam, no i w drugiej połowie było tak, że jak zszedł Kamil Drygas, no to gdzieś tam dwa razy się zgotowała piłka, także są jakieś założenia. Ja nie chciałem, żeby opierać naszej gry na stałe fragmenta, bo to nie o to chodzi, ale, ale na pewno, na pewno tak. Taki był też jakby plan. Przede wszystkim cieszę się, że on dał dobrą zmianę, bo to jest dla, dla, dla nas kluczowe. Grał pół godziny i no zgadza się, dał dobrą zmianę, więc to zawsze gdzieś tam zawodnik się rzuca w oczy, kiedy, kiedy, kiedy dał nam dużo w utrzymaniu piłki, czy, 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 czy gdzieś tam zmienił stronę. Trzeba się z tego cieszyć, ale tak jak mówię, tam były różne powody tej decyzji.
Mariusz Rajek.
Panie trenerze, <clears throat> kończymy granie w tym roku, więc chciałem zapytać o takie podsumowanie nie tylko tego meczu, ale całej rundy. Jak pan ocenia te trzydzieści osiem punktów, jaką ocenę wystawił pan drużynie i czy w Legnicy, mówiąc kolokwialnie, jest duże czy bardzo duże parcie na Ekstraklasę już w tym sezonie?
Odpowiem od końca. W Legnicy jest duża chęć.
No myślę, myślę, że tutaj nie chcę wbijać szpilki, ale tu jest większe parcie, więc, więc bardzo chcemy. Taki mamy cel oczywiście. Natomiast podsumowując rundę, wie pan, do pewnego momentu nie mieliśmy w ogóle kryzysu jako zespół. Okej, pojedyncze mecze były słabsze, ale gdzieś tam w końcówce nas to złapało. Przede wszystkim ja, ja wiem, że każdy trener powie, że tu mogliśmy wygrać, tam, ale są mecze, kiedy, kiedy wygrywasz, a nie musisz wygrać. Natomiast mam taki niedosyt, bo przede wszystkim dwa mecze najbardziej tutaj mi się rzucają w oczy, to przede wszystkim ten z Niecieczą. Tam mieliśmy w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie piłkę na dwa zero, grając w dziesięciu i myślę, że dzisiaj bym siedział wtedy w bardzo dobrym nastroju, a tak on jest tylko dobry, więc, więc, więc niech to będzie podsumowaniem. Myślę, że jakby pan zwrócił uwagę na tabelę sprzed roku, to te trzydzieści osiem punktów dałoby nam pozycję takiego lidera i to zdecydowanego. Natomiast teraz daje to zaledwie trzecie miejsce, więc to pokazuje, ile trzeba dzisiaj w tym roku, czy w tym sezonie, przepraszam, zdobyć punktów, żeby awansować.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To jeszcze nawiązując do dzisiejszego meczu chcę zapytać o tę straconą bramkę wyrównującą bardzo szybko. Nie pierwszy raz wam się to zdarzyło w tej rundzie. To coś, co się układa w pewną całość. Pan, pan to odnotowuje?
Tak, przepraszam, że słowo wchodzę. Wie pan, dużo rozmawiamy z zespołem na jeden temat. No, nie może zawodnik, w cudzysłowie, wstydzić się wybić piłki. I my takich bramek, przypominam sobie mecz z Arką Gdynia, mieliśmy jeden zero, za dwie minuty jeszcze, jeszcze bardziej bramka, bo w polu karnym straciliśmy piłkę, mając ją na nodze. I takich bramek po prostu za dużo tracimy i dużo o tym rozmawiamy i tak mówiąc już tak bezpośrednio, chcemy grać o jakieś cele, nie mamy prawa. Dobry zespół wyciąga wnioski ze swoich błędów, a my tutaj w tym aspekcie jakby, wie pan, najgorsze jest to w tym wszystkim, może nie najgorsze, ale to nie robi jeden zawodnik, wtedy jest mi łatwiej podjąć decyzję, tak? A to, to, to co mecz komuś innemu się zdarza, więc, więc rozmawialiśmy o tym, też chłopak załamany po, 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 tej, po, tej, po tej, po tej sytuacji, a zagrał bardzo dobry mecz, bo uważam, że Kaczmarski się zagrał bardzo dobre spotkanie i gdzieś mu się przytrafił ten błąd. Szkoda, bo to mówię, to było dwie minuty, trzy, nie pamiętam już dokładnie i tu, tu, tu ma pan w pełni, w pełni, w pełni, w pełni rację. Mogę panu, nie chcę powiedzieć, że obiecać, ale zrobię wszystko, żeby już takie bramki nie padały, bo, bo tak naprawdę jesteśmy zespołem dobrze zorganizowanym i też przywiązuję wagę do tego, żeby tych bramek było jak najmniej straconych, a gdzieś poprzez takie bramki, no powiedzmy, mamy dzisiaj trzecią defensywę w lidze, a, a zależy mi na to, żebyśmy mieli pierwszą.
Nie widzę więcej pytań. Dziękujemy serdecznie, panie trenerze.
Dziękuję. Na koniec chciałem bardzo życzyć tu wszystkim Państwu i Państwu, państwu, rodzinom najbliższym zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. I oczywiście nie przesadźcie w Sylwestra, dbajcie o swoje zdrowie. Dziękuję.
Dziękujemy, panie trenerze.
Witamy Państwa po przerwie. Jest z nami trener Wisły Kraków, pan Mariusz Jop. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
I tradycyjnie poprosimy o kilka słów komentarza do meczu.
Oczywiście po, po remisie u siebie nigdy nie będziemy zadowoleni, zawsze chcemy grać o zwycięstwo. Natomiast co do przebiegu meczu, myślę, że pierwsze dwadzieścia minut bardzo dobre, dużo odebranych przez nas piłek, rywal w zasadzie nie za bardzo mógł sobie z tym radzić. Później trochę wytrąciła nas z takiego rytmu kontuzja Marka. Sporo stałych fragmentów gry po stronie, po stronie rywala. Później trochę zgubiliśmy spokój z piłką, za dużo było rwanych akcji, za dużo było prostych strat. Druga połowa na pewno była bardziej otwarta, rywal miał swoje szanse z ataku szybkiego, my staraliśmy się budować wysoko. Stworzyliśmy może nie jakichś czystych, czystych sytuacji, ale, ale były momenty, gdzie można było i trzeba było lepiej tą piłkę dograć z bocznego sektora. Także no, remis na pewno nas nie zadowala, traktuję to jako stratę dwóch punktów, natomiast szanuję też rywala, bo, bo to, to jest zespół, który nieprzypadkowo zdobył trzydzieści osiem punktów i było widać też tą jakość u nich dzisiaj.
Dziękuję. Bartosz Karcz.
Dobry wieczór, panie trenerze. No przede wszystkim chciałem zapytać o Marka Karbo, bo no wyglądało to niesympatycznie, że tak powiem, to jego podkręcane kolana. Czy macie już jakieś pierwsze diagnozy?
Znaczy, na pewno to jest problem z zestawem skokowym. Pojechał Mark teraz do szpitala na diagnostykę, będzie miał prześwietlenie, jak będzie trzeba, będzie miał rezonans zrobiony. No, na pierwszy rzut oka nie wygląda to dobrze, więc zobaczymy, co, co będziemy wiedzieć dzisiaj wieczorem jeszcze, znaczy w nocy w zasadzie.
O sytuację, chyba taką największą kontrowersję z tego spotkania chciałem zapytać, czyli ten podyktowany i odwołany rzut karny. Czy widział pan już powtórkę, to po pierwsze, i czy była jakaś rozmowa z sędzią odnośnie argumentacji tej decyzji?
Znaczy widziałem powtórkę z kamery taktycznej, tam jest dosyć jakby ta odległość duża i wydaje się, że chyba jednak na początku był kontakt z klatką piersiową, więc chyba ta interpretacja później, że jeżeli jest najpierw ciało, później ręka, no to chyba karnego nie ma. Natomiast no, ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, więc nie chciałbym się tutaj jakby akurat w tej kwestii wypowiadać. Rozmawiałem bardziej o sytuacji, w której sędzia przerwał nasz, nasz atak szybki, pośpieszył się z gwizdkiem i i przerwał nam korzystną akcję. To było pierwsze moje pytanie, a drugie pytanie do sędziego było takie, że my po tej sytuacji z rzutem karnym mieliśmy rzut rożny, a, a sędzia dał, dał ten rzut sędziowski. A to wynikało z tego, że zagwizdał, jak piłka była na boisku. Gdyby gwizdnął, jak piłka była poza boiskiem, że już Dudi uderzał i bramkarz odbił, no to wtedy byłby rzut rożny, więc tak mi to pan sędzia wytłumaczył. Natomiast jak każdy człowiek popełnia błędy i tak do tego podchodzę.
To na koniec chciałem wrócić do wczorajszej konferencji prasowej i pytania o no, stan drużyny i padło tam takie stwierdzenie z pana strony o tej fizyczności, że wrócimy do tematu po meczu z Miedzią, więc, no więc wróćmy.
Mhm. No tak nie chciałem o tym mówić wcześniej, bo <clears throat> cały zespół walczył z wirusem. Nabawiliśmy się go w Warszawie i, i już w drodze e, powrotnej kilku zawodników miało objawy. Myślę, że kilku już grało ten mecz piątkowy, no też nie czując się optymalnie, więc no, to pytanie o, o fizyczności padło. Także teraz jej rozwijam, co mogło być przyczyną. Praktycznie cały sztab był dwa, dwa dni wyłączony i duża część zespołu, więc no, no to było coś, co nam jeszcze w tej końcówce się przytrafiło i na pewno to nam nie pomogło w przygotowaniach ani do meczu piątkowego, ani do, do meczu dzisiejszego.
Maciej Skucha.
Dobry wieczór, panie trenerze. Ja bym chciał zapytać tak generalnie o tą całą rundę, bo ona była dosyć wymagająca dla Wisły Kraków. Eliminacje europejskich pucharów, również mecze Pucharu Polski, też rzecz jasna te spotkania ligowe, później odrabianie tych, tych meczów. Czy czuje pan taką ulgę, że to już koniec takiego maratonu i teraz może pan tą drużynę przygotować do rundy wiosennej na spokojnie? Czy, czy jest taka ulga pomimo tego remisu i ostatniego spotkania?
Nie, nie rozpatruję tego w kategorii <clears throat> ulgi. Na pewno był to trudny czas dla zespołu, na pewno te przygotowania były już, tak mówiąc, od początku sezonu bardzo nietypowe. Nie było czasu na to, żeby zespół przepracował go właściwie, w zasadzie takim rytmem meczowym dochodził do siebie. Później zawodnicy, którzy do nas dochodzili, też w różnym, bardzo różnym momencie, jeżeli chodzi o przygotowanie fizyczne, często po, po długich urlopach też potrzebowali czasu na, na to, żeby tą formę zbudować. I to też było widać u niektórych zawodników, ci, którzy wskoczyli, tak jak na przykład Łukasz Zwoliński, na kilkanaście, na kilka spotkań z bardzo dobrą dyspozycją, dyspozycją, ale też było widać dwa, trzy ostatnie, że on, że on jednak trochę spada z tą, z tą, z tą formą. Problemy też miał i Roda, i inni zawodnicy.
No to na pewno był bardzo wymagający czas dla zespołu, bo, bo było plus osiem spotkań, plus dwa w Pucharze Polski, więc na pewno to obciążenie było zdecydowanie większe niż zazwyczaj na poziomie pierwszej ligi. I na pewno ci zawodnicy za, zasługują na to, żeby, żeby solidnie odpocząć, po to, żeby później móc mocno popracować, bo na pewno okres przygotowawczy będzie bardzo, bardzo ważny i my na pewno musimy bardzo dobrze od początku wyglądać, bo jakby ten margines błędu jest bardzo mały.
Mariusz Rajek.
Ja chciałem zapytać, czy trenera zdaniem to będzie ciekawa zima przy Reymonta i co musi się wydarzyć, aby Wisła wiosną skutecznie powalczyła o awans? Czy możliwe są wzmocnienia, czy raczej sukcesem będzie zachowanie tego statusu, o, o, jeśli chodzi o skład? I jeszcze tylko krótkie pytanie mam, czy wiadomo coś więcej o meczu, o Superpuchar z Jagiellonią, czy, czy na razie to jest w zawieszeniu?
Nie ma oficjalnego terminu, jeżeli chodzi o, o Superpuchar. Czy będzie ciekawa zima, jeżeli chodzi o, o transfery, no to tego w tym momencie nie wiem. No, prezes chyba publicznie się wypowiedział, że jeżeli będą transfery z klubu, to będzie przestrzeń na transfery do klubu. No, wynika to z budżetu i z, z naszych możliwości. Więc na, na ten moment nic więcej nie mogę powiedzieć w tej kwestii.
Są jeszcze pytania? Pan Michał Białoński?
Panie trenerze, ja wiem, że to tak po fakcie to się łatwo mówi, ale czy z perspektywy tego czasu pan by organizował to zgrupowanie pięciodniowe w Warszawie, mając na uwadze fakt, że jednak ten wirus was dopada, a dwa, że no do Warszawy to jednak w dzisiejszych czasach się pociągiem jedzie dwa dziesięć, więc nie jest to jakaś obciążenie dla organizmów, gdybyście mieli po prostu wrócić po tym meczu pucharowym i później dojechać na ten mecz ligowy.
Mecz był o dwudziestej trzydzieści we wtorek, więc powrót byłby raczej niemożliwy pociągiem po tym spotkaniu. Trzeba by jechać rano, czyli w środę i w czwartek wracać. Więc to logistycznie uważam nie byłoby dobre dla zespołu. Gdybym miał to powtórzyć, to bym powtórzył.
I drugie moje pytanie, czy nie ma pan wrażenia, że drużyna <clears throat> oprócz takiego zmęczenia fizycznego trochę nie domagała w końcówce mentalnie, bo dzisiaj na przykład ta sytuacja po wyrównującym golu gdzieś potrafiła wykrzesać z siebie energię do takiej bardziej żywiołowej, walecznej postawy przez kilkanaście minut, że po prostu gdzieś może to znużenie też nastąpiło tą mnogością meczów, obciążeń, jakie mieliście jesienią.
No, myślę, że jest to naturalne, że poza tym takim plastycznym zmęczeniem fizycznym, mięśniowym jest zmęczenie układu nerwowego i, i coś, co wymagało dużego pobudzenia przed każdym meczem. Później te emocje opadały, trzeba było znowu się pobudzać. No, to jest też naturalne, że niektórzy zawodnicy W tym aspekcie też czuli na pewno duże zmęczenie wynikające z ilości spotkań w tej rundzie, więc oczywiście było widać, że zespół odczuwa już tą rundę, cały ten rok odczuwa dosyć mocno.
I moje ostatnie pytanie. <clears throat> Mówił pan po Stali Rzeszów, gdy prezes Królewski ogłosił, że zostaje pan do końca sezonu, że jeszcze pan nie chce jakby deklarować się, czy tak faktycznie będzie. Czy dzisiaj po zamknięciu tego roku meczowego jest pan w stanie już podjąć deklarację, czy musi pan jeszcze odbyć rozmowy z prezesem?
No myślę, że taka rozmowa będzie między mną i prezesem. Dla mnie sprawa jest cały czas otwarta, a prezes cały czas może podjąć decyzję, jaką będzie uważał za najlepszą dla, dla Wisły Kraków.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo i korzystając z okazji życzymy Państwu wesołych świąt.
Dziękuję bardzo, wesołych świąt.